W najbardziej spektakularnym programie telewizyjnej dwójki Załóż się!
Zadanie, które mamy przed sobą.
Tak.
Mamy za chwilę tu wspaniałą zawodniczkę, która chce się założyć z tobą. Ona założy się, że potrafi zapamiętać, a propos pamięci, nie?
Tak.
sto adresów pocztowych i przyporządkować im poprawnie sto mieszkających pod nim adresatów. Twierdzi, że jest w stanie zrobić to w ciągu trzech minut. Powiedz mi, w jaki sposób ty pamiętasz te swoje rzeczy?
Mam pewną metodę, gdzie używam mojej wyobraźni.
Tak?
I na przykład mam adres Turek Maria, ulica trzeciego maja osiem.
Tak?
Wymyśl...
trzeciego maja osiem, tak?
Tak. Wymyśliłam, że Maria, zamiast miłość, pochodzi z Turcji i przyjechała do Polski.
Zaraz, kto pochodzi z Turcji?
Maria, tak sobie wymyśliłam.
A, tak sobie wymyśliłaś. Aha.
I ona przyjechała do Polski i trzeciego maja ośmieliła się, bo jest osiem, co mi się kojarzy, yy, uczestniczyć w tym święcie narodowym.
Niesamowite, dziewczyno. I tak do, wymyśliłaś historię co do stu adresów.
Mhm. No to oczywiście patrzę.
To jest taki, taki zdrajca, ale ja tobie nic nie zdradzę teraz.
Dwanaście.
dwanaście. Dalej.
Dziewięć.
dziewięć. Do mnie, do mnie, do mnie. Dalej.
Dwadzieścia siedem.
Dalej.
Dwadzieścia siedem. Dwadzieścia cztery. To
Ci daję, daję w prezencie. Okej, zaczynamy. Pokaż, że potrafisz.
Warlikowski Marek, ulica Długa pięć, mieszkania sześćdziesiąt trzy.
Mieszkanie sześćdziesiąt trzy. Zgadza się. Dalej. To, to ja trzymam. Tu, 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 tu.
Moczulski Paweł, ulica Kwiatowa pięć, mieszkania trzydzieści trzy.
Kwiatowa pięć, tak? Zgadza się. Chodź do przodu. Tak, dalej.
Bachor Władysław, ulica Na Uboczu dziewięć, mieszkania jeden.
Jesteś pewna?
No jestem.
Na uboczu dziewięć do jeden. Tak, dalej.
Yy, Nowiński Zdzisław, mogę wrócić do tych drzwi?
Tu chcesz wrócić?
Tak.
Nie wiesz teraz?
Nie wiem.
Dobra, masz trzy minuty. Tu?
Yy, Wardowski Stanisław, ulica
Masz tu włosek, przepraszam. Koniec.
yy, Bracka yy, siedemnaście, mieszkania pięć.
Zgadza się! Dalej!
Haban Maciej, ulica Dwernickiego osiemnaście, mieszkania dziesięć.
Zgadza się! Chodź do przodu. O, dzień dobry.
Nie spiesz się tak, powoli.
Luzmuski Zdzisław, ulica Okrężna dwa, mieszkania dziewięć.
Okrężna dwa, mieszkania dziewięć. Chodź, chodź. Zgadza się. Dwie minuty minęły.
Kielecka dwadzieścia cztery, mieszkania dwa.
Kosieno, chodź to. Zgadza się, dalej.
Woldan Marcin. Yy, Dobrze, zostawiamy.
Zostawiasz? Masz już dwie zostawiane. A my, mamy jeszcze czas, mamy.
No dobrze. Kwiatkowski Tomasz, ulica Perkuna, Perkuna dziesięć, mieszkania trzynaście.
Halo? Zgadza się, tak.
Okulna sześćdziesiąt.
Co?
Okulna sześćdziesiąt ulica.
Tak, zgadza się, dalej.
Sokółki osiem, mieszkania dwadzieścia dwa.
Tak, zgadza się.
Rowerowa dwadzieścia jeden, mieszkania dziewięćdziesiąt osiem.
Zgadza się.
E, Dolna Terasa, ulica Konrada czterdzieści, mieszkania dwa.
Bardzo dobrze. Dalej.
Nowakowskiego jeden, mieszkania trzydzieści.
Zgadza się.
E, Altowa dwa, mieszkania dziewięć.
Prosimy. Altowa dwa dziewięć, tak.
E, A, dobrze.
Minuta została.
E, Andrzejewski Dariusz, ulica e, Fryzjerska jeden, mieszkania osiemdziesiąt pięć.
Fryzjerska jedna, okej. Proszę bardzo, fryzjerska, zgadza się.
E, Polanki dziewiętnaście, mieszkania osiem.
Tak. Zgadza się.
E, Zielewski Stanisław, ulica e, Zakroczymska trzydzieści osiem, mieszkania trzydzieści sześć.
Super. Zakroczymska, tak. I...
Stawki dwa, mieszkania jeden.
I, stawki. I szybciutko z powrotem. Tu. Nowiński Zdzisław, Nowiński Zdzisław.
Nowiński Zdzisław, Kowieńska trzy, mieszkania szesnaście.
Zgadza się, zgadza się. I tu.
Woldan Marcin, Mała czterdzieści dziewięć, mieszkania osiem. Jest!
Zgadza się! Super, super, super. Fantastycznie.
Dziękuję ci! Dziękuję ci bardzo. Dzięki tobie nie będę musiał doić tej krowy. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję.
Super. Te okulary masz prezent. Chodź teraz do mnie. Witek, Witek, Witek.